Historia Alexa Hormoziego, takiego amerykańskiego multimiliardera, który nauczy Cię bardzo dużo o biznesie, ta historia właśnie. I teraz tak, historia opiera się na tym, że Alex Hormozi gdzieś tam wcześniej pracował na etacie, później się zwinął z tego etatu, no i wymyślił sobie chyba z tej racji, że jego ta żona, partnerka, chyba Leila się nazywa, też tam zajmuje się fitnessem. No i jakby pierwszą rzeczą, którą miał, to miał siłownię, jakieś tam kilka siłowni. I jakby był mistrzem w tym, że potrafił te siłownie zapełnić klientami. Czyli umiał, gdzieś tam się uczył, chciał na początku robić webinary, ale te webinary mu nie wychodziły, zrobił jeden, nic tam nie sprzedał, więc po prostu zrobił taką ofertę wideo i nauczył się generować leady. Czyli ustawiać reklamę na Facebooku i zapełniać te siłownie. Czyli jedna ważna umiejętność, która jest bardzo, bardzo potrzebna innym przedsiębiorcom, no, którzy chcą też otworzyć swoje siłownie, czyli najwięcej ma problemów, tak jak tutaj jest restauracja, akurat teraz jesteśmy w porze siesty, więc tu nie ma klientów, ale nawet taka prosta rzecz, jak chodzimy sobie tutaj w Calpe i widzisz puste restauracje, no to możesz podejść do takiej firmy, w której nie są obłożone miejsca, no i zaproponować im, że im wygenerujesz leady. I tak samo w Krakowie, w Warszawie. No i myślę, że cię wezmą z pocałowaniem w rękę, bo każdy biznes chce mieć klientów. No i on to zrozumiał, no i zaproszono go na jakieś tam sympozjum dla właścicieli siłowni. No i on stanął na scenie i postanowił opowiedzieć o tym, jak zapełnia siłownię w ogóle przed startem, czyli zanim taka siłownia wystartuje, to już wszystkie miejsca były w tej siłowni zajęte, czy już byli czekający klienci. No i on tam wystąpił, tak jak opowiada, wystąpił na takim sympozjum, gdzieś tam na takim szkoleniu, no i bał się, że to będzie nudne, że w ogóle i to jest bardzo ważna część, że on myślał, że to każdy tak ma, że umie zapewnić tę siłownię, więc mówi to, tak sobie myślał, że to będzie nudna prezentacja i opowiadał po prostu, jak ustawia reklamę, jak to wszystko robi, jak to działa, na zasadzie, że pewnie to jest nudne, bo każdy tak robi. No i jak skończył to <laughs> wystąpienie, czyli opowiedział o tym, jak w swoich chyba dwóch siłowniach tam obłożenie zrobił stuprocentowe, no to jak zszedł z tej sceny, to wkoło niego pojawili się, podeszli do niego ci właściciele siłowni i chłopie, dawaj nam ten system, czy mógłbyś mi pomóc, czy mógłbyś tak zrobić, bo się okazało, że nikt tak nie robi. Mówi nawet, że tam do ubikacji za nim poszli, więc to było jego takie zaskoczenie, mega. No i on nie miał im nic do sprzedania, bo nie miał o tym kursu, więc no wrócił, zebrał tam wizytówki, oni mu tam dali wizytówki na zasadzie, jeżeli kiedyś będziesz miał jakąś taką usługę, to się do nas odezwij. No i tak rozkminiał, no i sobie wymyślił, że po cholerę mu te jego siłownie, tylko jak mógłby pomóc zakładać innym siłownie, w sensie zbierać ludzi, ustawiać reklamę, robić ten marketing. No i tam się umówił, trochę tak jak w agencji nieruchomości, że on bierze klientów do tych siłowni, ale za pierwsze 6 tygodni kasa idzie do niego.
No i tak pierwszych kilka siłowni tak zrobił, no ale później, czy miał taki model, że jakby robił taką usługę, że ci zdobędzie klientów, bo w tym się wyspecjalizował, czyli to jest bardzo, zobacz, taka nisza wąska, tylko że to Stany Zjednoczone, nie? Że masz właścicieli siłowni i znasz się na generowaniu leadów. No i jedna umiejętność warta duże pieniądze. No i ten model, na początku taki usługowy. Ale co się okazało? No okazało się, że któregoś dnia tam żona go budzi i tak widzą, że na karcie pojawiają się takie zwroty. Minus tam 600, minus tam, nie wiem, 100 dolarów, bo tam kupowali te karnety ludzie. No i tam dostali też takiego maila, że klient napisał, że właściciel tej siłowni, z którym on miał deala, stanął tam na środku siłowni i powiedział tak: jak zwrócicie te płatności kartą, które szły też do Hormoziego, to będziecie mieli siłownię za pół ceny, czyli tam go zrobił w trąbę. No i okazało się, że prawie zbankrutowali pierwszy raz, no i postanowił zmienić ten model, no bo przejechał się na kilku osobach nieuczciwych i postanowił zmienić ten model, że będą to trochę robili inaczej, że właściciel będzie mu odpalał 50% od tych klientów, których on zdobędzie. No i też wszedł w drugi model, że będzie miał taki stały, pasywny dochód z każdej siłowni, którą założy. No i się okazało, że to w sumie działało, ale pojawił się jakiś gość, który nie miał kasy, on mu chciał pomóc, więc sprzedał Hormozi te dwie swoje siłownie, zainwestował wspólnie z tym gościem, on miał te pieniądze oddać, no i któregoś dnia się obudził i okazało się, że tam ma debet na karcie, czy tam długi na poziomie chyba 150 tysięcy dolarów. Tam jego żona tą kartę też płacili, bo jak musieli lecieć samolotem do innego stanu, żeby tam te siłownie rozkręcać. Więc okazało się, że chłop ich oszukał, zrobił ich w trąbę, stali się praktycznie bankrutami. No i tak, żeby się ratować, Hormozi tu myślał sobie, jak tutaj wyjść z tej sytuacji. Też jego znajomi zwolnili się z pracy, znajomi i znajomi jego żony zrzucili etaty, żeby im pomagać. Uwierzyli w ich biznes, że to będzie tak fajnie działało. No i okazało się, że są w długach i nie mają wyjścia. No i Hormozi sobie przypomniał taki koło ratunkowe, czyli taki pivot. Przypomniał sobie, że kiedyś tam pracował nad jakimś takim produktem cyfrowym, czyli kurs bez szkoleń, bo jakby też zrozumieli, że im się nie opłaca, że mają zadłużoną kartę i takie jeżdżenie do klientów, pomaganie im w zakładaniu siłowni, przy okazji tam go ktoś oszukał, no że po prostu im się to nie spina, bo ciągle koszty i ciągle ich ktoś oszukuje. Więc pomyślał sobie, zrobi takiego pivota, czyli rzuci ten biznes zakładania tych siłowni i tam, że dzielą się z nim zyskiem i po prostu wejdzie w szkolenia z tej dietetyki, czyli tam układanie planów treningowych, jakieś tam miał kursy nagrane z ćwiczeń. No i pomyślał sobie, powiedział tak: będę dzwonił do klientów, generował leady, bo to umiał robić i będę im sprzedawał te plany treningowe. No i też zaczęli to robić i okazało się, że to fajnie tam w miarę działało, że tam chyba 1000 dolarów dziennie zarabiał i policzył sobie, żeby ten dług 150 tysięcy spłacić, to tam potrzebuje około 150 dni. Później pomyśleli, że mają tych znajomych, którzy z nimi pracowali, którzy umieli sprzedawać na słuchawce, no to jakby oni się zaangażowali, no to będzie 8 tysięcy przychodu dziennie. No i tak zaczęli dzwonić. No ale zostało mu tych kilku klientów, którym obiecał, że im pomoże zdobyć klientów na tę siłownię, czyli ten stary model. No i tak sobie siadł, wziął sobie ten swój notes i zaczął dzwonić do tych klientów, że jednak zrywa tą umowę że nie będzie w stanie dojechać, że już się w to nie bawi. No i zaczął od pierwszego gościa. No i mówi, słuchaj, jednak ci nie pomogę zdobyć tych klientów, bo się wycofuję z tego biznesu. No i ten koleś mówi, ty, no trochę słabo, bo już sprzedałem, tam zadłużyłem dom, sprzedałem jakiś tam dom, wszystkie karty kredytowe tam powiedzmy sobie pozadłużałem. No jestem w kropce, no, jak zostawisz mnie tak bez tego wsparcia, nie zdobędę klientów, no to jestem bankrutem. No i mu się tak głupio zrobiło i mówi, no niestety nie zrobię tego dla ciebie. A on mówi, ty, no to przynajmniej mnie naucz, jak to się robi. No i Hormozi mówi, ale jak? No po prostu naucz mnie, jak się generuje te leady, zrób mi takie szkolenie, ja już zrobię to sam. I za ile byś mi to zrobił? No i Hormozi tak, żeby jednak zostać przy tamtym starym biznesie, no tak mu na odpałkę powiedział, dobra, to za 6000 dolarów. I chłop mówi, dobra, zgadzam się, super. No i Hormozi zdębiał, bo okazało się, że przez przypadek powstał produkt, którego nie widział, że mógłby tak zarabiać. No i no dobra, z tym się umówił. Później dzwoni do kolejnego i kolejny gość to samo, to mnie naucz, nie? No to mu powiedział 8 tysięcy, też się zgodził. Później powiedział 10 tysięcy dolarów i też się zgodził. No i okazało się, że przez przypadek wymyślił biznes, który aż sam był zaskoczony i daje mu świetny przychód. No i w taki sposób rozwinął firmę, która się opierała na tym, że po prostu uczył, miał mentoringi, uczył ludzi, właścicieli siłowni, jak zdobywać klientów na te siłownie bez kosztów, bez dojeżdżania, tylko na samej zasadzie takiego mentoringu, kursów, coachingów. I opowiem to dzisiaj tą historię tylko dlatego, żebyś zrozumiał, że takie pitolenie, że musisz mieć strategię, że musisz mieć od razu pomysł, że wszystko musisz mieć przemyślane, tutaj pokazuje, że to, co się stało w jego życiu, jest taką serią różnych przypadków. Oczywiście musiał mieć takiego super skilla, więc jeżeli się nauczysz dostarczać ludziom to, czego potrzebują, czyli rozwiązywać ich palący problem, a w tym przypadku palącym problemem było to, że firmy zawsze ci zapłacą pieniądze, jeżeli dostarczysz im klientów. I oczywiście to też jest ważne, bo tu nie chodzi o każdy biznes, bo na przykład trudniej jest dostarczać klientów w zatłoczonym e-commerce, a na przykład łatwiej, jeżeli umiesz to robić, dostarczać klientów za dobre pieniądze, na przykład do siłowni. Więc wyobraź sobie, że jeżeli ktoś ma siłownię, restaurację, a ty mu zapewnisz to, że będzie miał obłożenie, pełnię klientów i ta osoba będzie miała pewność, że dzięki tobie zarabia, no to ci ozłoci. Więc musisz mieć jakąś taką umiejętność, która jest ponadprzeciętna, której potrzebują inni. I Hormozi mówi taką piękną rzecz, oczywiście o generowaniu leadów, że na świecie jest mnóstwo problemów i on sam, czy ja sam, nie jesteśmy w stanie tych wszystkich problemów rozwiązać. Na przykład wielu moich klientów ma taki problem, że nie radzą sobie z Instagramem, potrzebują takich podstaw, potrzebują tego, że z nimi siądę i pomogę im nagrać pierwszą rolkę, nie wiedzą, jak się nagrywa rolki, a ty mówisz, że o, to już wszyscy te rolki robią i już każdy uczy tego marketingu. No nie, bo ja na przykład nie jeżdżę do klientów, nie zajmuję się, mieszkam sobie w Hiszpanii, więc ja w ogóle nie dotykam tej niszy, że pojechałbym do klientki i bym z nią pracował, czy nawet jakaś mała grupa, 3 osoby, czy szkolenie zespołów, firm, biznesów. 78% polskich pracowników deklaruje, Że wiedzą i chcą się uczyć sztucznej inteligencji, ale chyba z 16 tylko procent firm robi szkolenia ze sztucznej inteligencji. I teraz sobie pomyśl, jaka jest nisza, jak jest niezagospodarowana nisza. I ja wszystkich szkoleń z AI nie prowadzę, nie przeprowadzę, nie będę jeździł po Polsce i uczył firmy, gdzie jest 5 pracowników, ale ty możesz to robić. Więc jeżeli będziesz patrzył tylko na przeszkody i problemy, to nic nie zarobisz. Ale jeżeli będziesz patrzył tak właśnie jak Hormozi czy ja, że wszędzie są okazje, pomyśl sobie o tym, że jest mnóstwo problemów, których leniwi ludzie nie chcą w stanie rozwiązywać, nie chcą w stanie pomagać w rozwiązaniach. Więc jeżeli połączysz pracowitość z głową, z umiejętnością wyszukiwania problemów, które możesz rozwiązać, to wygrywasz wszystko. Więc wierzę, że ta historia Hormoziego nauczy Cię o sile pivotów, o sile dostrzegania okazji i sile tego, że czasami po prostu trochę we wszystkim jest przypadku, więc nie spinaj się na spiętym tyłku, że od razu musisz mieć super strategię. Tak jak ja często słyszę tych klientów, którzy mówią, zapłaciłem tyle i tyle, stworzyliśmy strategię. Dobra, ale ile zarobiłeś? A jeszcze jej nie wdrożyliśmy. Więc wszystko i tak się dzieje w działaniu. Strategia jest super, ale musisz po prostu działać. Więc jeżeli chcesz więcej takich inspirujących historii, chcesz dołączyć do mojego VIP newslettera z potężną wartością, tutaj w pierwszym komentarzu dodaję link do mojego takiego wartościowego newslettera, gdzie będzie samo mięcho. No zresztą masz tutaj próbkę, że to są rzeczy ważne, więc jeżeli chcesz być powiadamiany, być na topie, wiedzieć zawsze, jak robić pieniądze, jak robić biznes, tutaj na dole masz link w pierwszym komentarzu, zapisz się do mojego VIP newslettera i bądźmy bliżej. Pozdrawiam Cię z Calpe słonecznego i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych odcinkach mojego vloga.